Witam wszystkich serdecznie w balonikach. Dzisiaj zagramy sobie naszym kapitanem Strikerem Jonesem i zagramy sobie gdzieś na może wodzie. Dawno żeśmy nie grali takiej mapki. Czy powiem wam, że tyle tych mapek jest tak dużo, różnych, różnistych, fajnych. To możemy coś tutaj kamieniołom, co? Da radę? Da radę. Biorę i no boję się trochę średniego, powiem wam szczerze, ale zagram na średnim. Najwyżej nie uda się, tak jak w ostatnim odcinku. Dobra, jak to tutaj leci? A, patrzcie, ta woda znika. Tu jest ścieżka i co dalej? Ona się pojawia gdzieś na dole? Czy, a, one schodzą tą wodą, spływają, tak? O kurcze. No to kurczę, nie fajnie. Dobra, co ja bym chciał zrobić najpierw? Ten będzie miał zasięg wszędzie, nie? No dobra, to go postawmy tu. Zobaczmy, czy on ogarnie, nie? O, o. Kłopoty. Czy ja go mogę już od razu przyspieszyć? Mogę. Dobra. Zobaczmy, czy to nie był mega błąd. Aha, patrzcie, ile tego jest. Tu chyba tego darta trzeba zwykłego brać, bo nie dam rady. No, mogę nie dać rady. Będzie chyba szybki łomot. Jedyno dobre, że on na hita przebija też niebieskie, nie? I w dobrym miejscu stoi. Czyli to zjeżdżam tędy. No nie, ja chyba zwykłego powiem wam darta. Czekajcie jeszcze sobie. Paraliż Moabów, strzelec wyborowy. Obrońca wyborowy. To mam chyba, nie? Czy nie mam? Nie, mam to. Tak. To teraz zróbmy sobie to drzewko. Pytanie, czy ja coś chcę wystawić jeszcze, bo będzie słabo, nie? Na razie wystawię chyba, powiem wam, tego z ziutka. Niech on tu trzepie na samym początku. Zróbmy tak. Oho, ale przepuścili teraz. Ale one prują. Ja. Kurde, niedobrze.
Dobra, temu byśmy dali, kurczę, to, bo to mu się przyda. Jeszcze szybsze strzelanie mu damy. Zaryzykuję, pójdę, powiem wam, w snajpera. Na początek. Wiem, że to pewnie źle jest. Tam dopiero chyba w 20 czy której rundzie się pojawiają jakieś tam bardziej agresywne balony. Dobra. Sharpnel. Teraz nie, no teraz to już trzeba było tego, no, szybsze strzały dać. Dobra, i tutaj chyba na razie nic. Co ja bym chciał? Bomby? Już bomby? Czy naszego głównego bohatera może teraz? Ten nasz snajper jest w dobrym miejscu, wiecie co? Tak sobie myślę. Aha, bo to piętrami jest. Aha, czyli oni nie widzą niższych pięter. Czy ja bym chciał drugiego snajpera? Nie, to bez sensu, nie? Wiecie co? Ja chyba dam zamrażarkę na początek. Niech ona trochę mrozi. Damy to. Chociaż trochę mi zwolni tą linię. Wiecie co? Nawet dam drugą zamrażarkę, powiem wam jeszcze. Po środku. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. Jestem blisko drugiej zamrażarki. Kurczę, dawno już na dużo zamrażarek nie grałem, powiem wam. Dobra, ja muszę działko chyba stawiać powoli już. Koło zamrażarki postawimy drugie działko sobie. Na razie nie będziemy upgrade'ować. Nie idzie źle na tą chwilę. Na razie jeszcze nic nie wpuściłem. Oho. Wykrakałem. Zdążą ubić? Zdąży ubić. Wykrakałem, powiem wam. Większy promień damy trochę. Damy tą zmarzlinę, nie? Albo mocniejszy mróz damy. Dobra, damy to. I teraz robimy działko, nie? Bohatera przydałoby się, kurczę. Teraz już trochę późno na bohatera. Trochę bardzo późno na bohatera, nie? Zapomniałem całkiem, <laughs> powiem wam szczerze, zapomniałem o bohaterze. Niestety. Ale zaraz go postawimy. Postawimy go też z przodu. Kurczę, patrzcie, jak przelatują dziady, nie? No, może być trochę słabo.
Dobra. Dawać mi bohatera. <clears throat> Oj, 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 kłopoty, kłopoty. Czyżbym wpuścił pierwszy raz? No nie, udało się. Dobra, ten ma zasięg mega. Nie wiem, czy go tu do przodu dawać, bo tu będzie zwolnienie, nie? To dam go tu.
Prepare for liberation.
Kurde, ale puszcza. Teraz nie dam rady. O, chyba po meczu. Czemu oni tak wpuszczają?
Sweet.
Czemu oni tak wpuszczają? To mnie zastanawia. Strasznie przepuszczają.
All right.
No ten tutaj nic nie ma, nie? To jest taki rzutki dalekiego zasięgu. Lepszy wzrok mu damy, wyjątkowo. Bardzo szybkie strzały jeszcze mu damy. Nie no, przelatują mi, ale ile? Co tu zrobić, powiedzcie, żeby to tak... Żeby to w ogóle ugrać, była jakaś szansa. Mróz mam. Trzeba było coś na dole chyba dać, nie? No taką ostoję, powiem wam. Zobaczymy. Dobra, za mało PD. Czy to sobie poradzi? Oho. Zaczynają się kłopoty. O, zaczęły się kłopoty. Wykoszą? Czy nie? Dobra, to możemy odblokować. To będziemy już chyba mieli wszystko, nie? No jeszcze jeden brakuje. Dobra. No powiem wam, słabo to widzę. Bardzo słabo to widzę w tym meczu. Bardzo słabo to widzę. No, ceramiczne się zaczynają. Dobra, tylko teraz pytanie. Bomby odłamkowe, wyrzutnia rakiet. No i co, przelecą? Przeleciały, patrzcie. No przegram to znowu. Co tutaj? Tu już no, wiro ostrza jeszcze są, ale to za drogie jest. Czemu one mi tak przelatują? To jest bardzo szybki w ogóle ten start mają. Tą wodą wolniej lecą. Mogłem może przy wodzie wszystko postawić. Kurde, balans. No słabo to widzę, powiem wam, bardzo słabo.
Może na super małpę zbierać? Może super małpa mi to ogarnie tu na dole. 2,5. No nie mogę tych usunąć w ogóle. Dobra, zbieram na super małpę. Trudno, zobaczymy, co się będzie działo. Jak w ogóle dożyję, nie? Bo tu się zapowiada hardcore. Strasznie ciężko jest. Nie wiem, ja chyba coś ostatnio bardzo długo nie grałem i nie ogarniam teraz, powiem wam. Kurczę, ale ten ma zasięg mega, nie? No co jest? Oj, halo, małpa. Tu go postawię. I zbieramy go od razu na laserowe wybuchy. 2,5 tysiąca. Patrzcie, on już tu będzie rzucał, to dobrze, nie? To już jest coś. Tylko że zaraz będzie Moab chyba leciał. Dobra, to ceramiczne, ale tam jakieś potem utwardzone ceramiczne chyba lecą, to nie za bardzo wiem, jak sobie z nimi radzić. Dobra, zróbmy tak i zróbmy go na super zasięg chyba. Czy na cofnięcie? Nie, na super zasięg musimy go zrobić. No tutaj trochę ogarnie, nie? U góry i na dole. No nie wiem, czy mi się to uda. Powiem wam, że słabo to widzę. Damy mu epika i damy mu robomałpkę, zapomniałem. Robomałpka krytyki wsadza, nie? Co to jest? Dlaczego z tej strony? Halo? Dobrze, ogarnął. Dlaczego z drugiej strony leciał ten Moab? Ale oszustwo. Ale oszukali mnie. Prawie mnie zabili. Plazmowe wybuchy. No nie bardzo chyba. Chyba robomałpka jednak. Kurde no. Dobra, ogarnęli. Ale tu tego jest. Dobrze, że ten pierze ostro. Na dole. Dobra. Robomałpka, robomałpka. Dajcie 7000, please. Musi być. Inaczej będzie słabo. On przynajmniej krytyki wsadza. Mega mocny uważam. Dobra, mamy robomałpkę. To będzie teraz masakrę robił. O, a gościu, ale z tyłu. Czemu one giną? Patrzcie, one zginęły na dole, na wodzie. Co tu się stało? O, to było dziwne, patrzcie. No, uciekły mi te balony i zginęły na ostatnim tym zjeździe z wody.
A czemu ten w nie nie strzela? Halo? A, bo to ten snajper. No dobra, przegrałem. Prawie. Snajper je ściągał. Ech, słabo to widzę, powiem wam, bardzo słabo. Domrożenie zrobię, może coś to pomoże, chociaż wątpię. I teraz robimy zabójcę Moabów i potem bomby kasetowe. Kurde no. A, zamknąłem sobie drogę do zabójcy Moabów, no to świetnie. 2800 damy. Rekurencyjne bomby damy. Bomba szarża. Ja pierniczę, co to jest? W życiu tego nie widziałem. Dobra, jedziemy. Próbujemy, no, zobaczymy. Coś się uda, to się uda. Może jeszcze tutaj wezmę te wirostrzy. Dobra, ten na krytykach to ściąga, to całe szczęście. Powiem wam, ale może być kiepsko. Podejrzewam, że ja nie dam rady, nie? Dobra, ten jedzie z nimi ostro tam, ta robomałpka. Czy ja mogę snajpera jeszcze? Będę mógł? Kurczę, trochę chyba nie bardzo, nie? O, ale mam ulepszenie do tego. Kurczę, to takie coś zobaczyć to chyba tylko na hardzie można, nie? Coś takiego. Co ja mógłbym jeszcze tu zrobić, powiedzcie mi, żeby to było... Żebym jeszcze mógł coś zrobić w ogóle. Tutaj na razie nic nie mogę. No nic nie mogę. Ten tu chłopak się męczy. Na solo. <laughs> Bierze wszystkich. Ale daje radę, nie? O kurcze, jaki to jest mocny skill. Dobra, robomałpka ogarnie te balony wszystkie, to nie jest problem żaden. Ale ten skill jest tego mocarnych, tej wyrzutni, tej działo gwoździowe. No to jest mega mocne, nie? Patrzcie, co się dzieje na ekranie. To jest jakaś szok. Dobra, czy ja coś chcę jeszcze dokupić? Tego nie ma szans, nawet najmniejszych. Możemy zrobić jeszcze tu upgrade'ik. Ale to jest mocne, powiem wam. Okropnie. Dobra, ta robomałpka ogarnia. No, bo będzie danger, to ja zawsze zapominam skilli używać, powiem wam.
Dobra, zobaczymy, czy to pójdzie, czy słabo. Czekajcie. Dobra, ten na krytykach zdjął. Teraz tak, jeszcze mały upgrade'ik, to co się da. Tego się nie da już. Działko już jest zrobione. Ten zawodnik, Śnieżna Burza. To jest nasz ziutek. 4200, to już nie dozbieram pewnie. Jedziemy. Ale tu skilli teraz jest. Super. Patrzcie, zamrażarka skill. Ale ekstra to jest naprawdę. Jedziemy z tym. Ten wszystkich kosi elegancko. Powiem wam, mega mocny jest. Dobra, na razie nic się nie dzieje. 57 tura. Dobra. Ogarnęli. Na razie jest bezpiecznie, więc spoko. Dobra, ten wszystkich ściąga. Najwyżej zamrożę, jak będzie mega. Na ostatnią turę wszystko odpalam. Wszystkie skille. Dobra. Dobra, ci tutaj robią robotę sobie na luzaku. Ten tym mrozem zabija. Widzieliście to? I jedziemy z wszystkie skille. O, duży leci. O kurde. Ja cię kręcę. No, odpalaj. Kryt, kryt, kryt. Poszło. Udało się. Jakie to jest mocarne te skille. Nawet nie powiem wam, że nie przypuszczałem, że one są aż tak mocne. Kurczę, to jest tyle do odkrycia jeszcze w tych małpkach. Gra jest naprawdę świetna, także jak nie mieliście okazji, to polecam. Bo jest genialna. Ale tam te skille są mocarne niektóre, naprawdę. No ale fajnie się kombią, nie? Dobra. W następnym odcinku już pewnie Dawid będzie, także ja się z wami pożegnam na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do następnego.